Właśnie jest, ale dobra, muszę zobaczyć.
To wyłaź.
Chodź, nie, chodź.
No to
Kurwa, drugi ja się wkurwia, że bambusów jebanej nic kurwa nie działające gówno w tej grze jeba- jebanej, kurwa. Ach. Nie można tu stać mieć w dupie, kurwa, nie.
jest dobre rozwiązanie, że możemy sobie pójść w pizdu.
Mm. Pa dwójkę gdzieś tu. Wal! Wal zjeba, wal, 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 wal! Dawaj go, kurwa, zero, jest, S.
Skoczył do siebie drugi.
Widzę, blok mam niby, kurwa, który no, oczywiście raczej nie działać. Chodź na zewnątrz, możemy mieć w dupie, kurwa, teraz chodź. Byle daleko od tej dziury, jeszcze się mantikiem, kurwa, tam gdy zjebie. Idź do dziury, tak, tak, zajebiście. Brawo. Ścierwo jebane.
Albo nie. Weź W D A.
No, też tak myślę, no. Tylko nie wiem, czy W D R nie jest większa męczarnia niż duków w sumie, kurwa. Nie wiem. No stójcie se to, ta. A ty masz mocnego pusza, czy nie ty, tym razem?
Mam.
Kurwa. No nie, no mocniej przepchniesz, kurwa, na drugą stronę, a nie o to chodzi. Tylko żebyś ich wyjebał. No ale chuj. Fajne odbicia, fajne, wspaniałe, kurwa. Najlepsze na świecie, kurwa. W jedynce to mogło działać, tu działa jak gówno oczywiście.
Jesteś tu gdzieś coś, kurwa, ten? O, Majkiczek, ojej. O, detoni to, jej. Uważaj. Dobra, trzymaj tamtego. No kurwa mać, jebana! W pizdę se... No i no kurwa, chłopa jebany, kurwo! Dusze? Nie dusze, nic nie działa, kurwa. Ja pierdolę, uważaj, uważaj, uważaj.
Zabiłem.
Masz go? S, dobra, żyk. Pizdę se, kurwa, atakuj, frajerze jebany. O, masz go. Jakżeś, jakżeś kurwa wykierował. Ja pierdolę. A, bo to już w sumie ostatnio, kurwa, łatwiej niż ostatnio poszło w sumie. A, to to musimy. Łukaszowi się nie będzie dało inaczej. O, to w ten team elegancko.
To odważne, ale głupie.
Jesteś blisko, ty.
Ja również kroczyłem niegdyś drogą Jedi.
Nie wiem, czy nie zejść, kurwa, tam na dół. Chodź teraz na dół. Teraz my idziemy na dół. Chodź, chodź, chodź. Ty lepiej pod te pusze, kurwa, jak nas puszczą, to będziemy i tak na ziemi, kurwa, nie?
Jak widzisz, moje moce dalece przewyższają twoje, a teraz ustąp.
Co tam? Od plecku byś chciał. Ojej. Mhm.
Pewnie czekaj chwilę, bo nie mam H P.
Mhm.
Dobra, to idę sobie w pizdu.
Dobrze, możemy iść w nich.
A, nic, kurwa. Uważaj. Nic! No fajna kurwa szarża zajebista, kurwa! Ja pierdolę, żyknie. No tak, jeszcze mnie zabij może, kurwa. Bo chuj ten blok jest.
A ja mam sto H P.
Ja się blokuję do niego frontem, kurwa, nic. Chodź tu. No ja pierdolę, chuj mnie zaraz strzeli, kurwa. A, bo ty nie masz H P, czekaj.
Otaczają mnie idioci, tak Goebbels powiedział.
No w sumie się zgadza. Bruch. No, kurwa mać! No tak, bo jednego nagle... Nie, czekaj. Ja muszę być na pierwszej linii w takim tym razie. No tak, Łukasz będzie nie do trafienia, kurwa, może, no. No tak, parowania i da... Kurwa, śmieciu jebany, cheaterski, pierdolony, kurwa! Żyk. Nie ma nic H P. No kurwa macie bana. O chuj.
Zalecam przemyśleć na nowo to postępowanie.
Ja pierdolę, chuj mnie zaraz strzeli, kurwa, nic nie działa.
To było łatwe. Trwonili swoją moc, ja zaś nie. Wojna nie jest dla wątłych umysłów.
Nic nie mam. Uważaj.
Ja bym chciał kurwa móc żyć.
Tyle to nie.
Nie uczyni z kogo Jedi.
Chyba spadłem do dziury, ale żyję.
Mhm. Mać, kurwa, znowu pierdalaj. Kurwa, wejdź, wejdź na zewnątrz, wyjdź. No nic, kurwa, nie dostał! O chuj. Kurwa mać. Nie, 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 nie ma nic.
Ja wydupcam. Uciekaj.
No teraz to na pewno im, kurwa, ucieknę.
Biegnę, biegnę. Zasuwam.
Jest! S, kurwa! Czekaj. S. Pizdy z tym obiłanikiem, kurwa, jebany męcie. <laughs> Nie, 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 nie! Pierdolaj, już! S, kurwa. S, szyk, kurwa, wymęczone gówno znowu.
Nie, o kurwa, jakoś parują idealnie do bólu. Chuj, S. S. No i co tam, nie pykło. No dużo gorzej niż ostatnio, no. No cóż. No ojej.
Może Alt F cztery?
Już taki rozczarowany gameplayem, kurwa. Ile gramy po godziny?
Godzinę.
Super.